Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. DetektywPrawdyTV. Od jakiegoś czasu, kiedy opisuję projekt masonerii pod tytułem Charlie Kirk, nazywam to, co robią z nominalnymi chrześcijanami, kirkowaniem. Od pierwszego dnia po nagłośnieniu tej, powiedzmy, śmierci Charliego, czułem, że coś się dzieje grubego, że coś jest szyte <laughs> grubymi nićmi, że coś nie gra. Nie wierzyłem w przekazywane informacje i z początku czułem się osamotniony, ale w miarę upływu czasu znajdywałem w internecie anglojęzycznym ludzi podobnie do mnie myślących. I właśnie <laughs> myślę, że jak ktoś ma ducha prawdy, to nie wierzy w tę całą szopkę. I nie ma znaczenia, czy Kirk żyje, czy nie. Swoją drogą to ciekawe, że Charlie nazywa się prawie tak samo jak bogini Kirke. Kirke była boginią strachu, czarodziejką, grecką boginią, która potrafiła zamieniać ludzi w dzikie świnie. No, to jest taka bardzo symboliczna kwestia, jak czary, czyli kłamstwo, zamienia ludzi w dzikie świnie. Była córką Heliosa, boga słońca, i to dlatego tak wiele grecko-rzymskich bóstw jest widzianych z widocznym jakby halo, tą aureolą wokół ich głów. Halo to pierścień słoneczny, stąd stają się oni święci. W języku angielskim jest to taka gra słów. Halo, hallowed, hallowed. Za chwilę wam to pokażę. To wszystko jest oczywiście powiązane z astronomią, z tym, co stworzył Bóg, ale oni sobie wybierają to do swoich okultystycznych, lucyferiańskich praktyk. Także pomijam ten pierwszy tutaj akapit. Hallowed, uświęcony. Oczywiście nie jest to rozumienie biblijne, albowiem biblijne rozumienie słowa święty jest to oddzielony od zła, całkowicie oddzielony od zła, bo Bóg jest na przykład, to znaczy <laughs> Bóg jest całkowicie oddzielony od zła i dlatego powiedział, że świętymi bądźcie, czyli oddzielonymi od zła bądźcie, bo ja jestem święty. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, czyli oddzielonymi od zła bądźcie, bo ja jestem całkowicie oddzielony od zła. A tutaj słowo święty oznacza uczynić świętym. W sensie duchowym aureola słoneczna może być postrzegana jako symbol świętości. No bo to oni nadają, czynią kogoś świętym, prawda? Dlatego Kościół katolicki jest no, przeciwny Jezusowi tak naprawdę.
Co innego głoszą, co innego robią. I nadają te aureole świętym, bo oni czynią świętymi poszczególnych ludzi, a nie Bóg. Poprzez to, że ktoś był wierny słowu. I tutaj jeszcze dochodzi jakby kult słońca, prawda? Tu mamy taką informację o tym halo słońca. Jest to aureola słońca, znana również jako zakon. To lokalny kult religijny działający w opuszczonym amerykańskim miasteczku Silent Hills. Jego członkowie pragną przywołać Bafometa, którego czczą jako swojego boga, i wyzwolić świat, zmieniając go w raj, swój raj, prawda? No więc to dlatego czciciele Kirke tworzyli okrąg podczas rytuałów i stąd też mamy takie słowa jak okrąg, angielskie circle, jak ta sieć stacji paliw, no i też cyrk, circus. I właśnie, i tutaj jeszcze zwróćmy uwagę na to oko w tym symbolu kultystycznym, ale też chciałbym wam przypomnieć, jeżeli widzieliście jakieś filmy, gdzie, nie wiem, thrillery, horrory, gdzie jakieś tam sekty satanistyczne miały swoje obrządki, no to był zawsze taki okrąg, prawda? I oni w takim okręgu dokonywali różnych rytuałów. No i właśnie, mając to wszystko na uwadze, odpowiedzmy sobie na takie pytanie, czy zatem w tej sytuacji Kościół nie staje się cyrkiem? Czy cała ta sytuacja z Kirkiem nie jest cyrkiem? Kontrolowana opozycja, jaką jest Tucker Carlson, porównał śmierć Charlie'ego Kirka do śmierci Jezusa. No więc symbolicznie rzecz biorąc, spektakl pod tytułem Śmierć Kirka wydaje się właśnie zapowiadać powstanie nowego kościoła. Wyodrębni on chrześcijaństwo zwiedzione i po tym, jak dochodzą do mnie nowe informacje, coraz bardziej jestem tego pewien. Oczywiście przy tego typu okazjach pieczonych jest kilka pieczeni na jednym ogniu. I z tą całą aferą z Charlie Cyrkiem dochodzi jeszcze wątek z Trumpem. Nie zapominajmy o tym i zwróćmy uwagę na to, Jaką rolę pełni Trump w tym całym przedstawieniu. Jest on tutaj człowiekiem jednoczącym chrześcijan zwiedzionych. I popatrzcie, ja wczoraj opublikowałem foto żony Kirka. Podczas ceremonii pogrzebowej, gdzie było przecież wielu chrześcijan, podkreślam, nominalnych, pokazała gest rogów. Ja wiem, zwiedzeni ludzie zaraz zaczną mi mówić, że to jest gest gitarzystów. Pytanie, czy są pobożni gitarzyści. No chyba że w zespołach jakichś chrześcijańskich, tak jak jest taki fajny zespół polski Cześć, którego czasem słucham. Być może na takim poziomie tak, ale zobaczmy, kto takie gesty wykonuje, bo na pewno nie zespół chrześcijański Cześć. Tutaj po środku jest to członek zespołu Kiss. Poniżej Bergoglio. Kto tam jeszcze? No Musk, ten Hogan. Jeszcze mam w swojej kolekcji mam tu jest Clintonówna, Jamesa Hetfielda z Metalliki i wielu innych. Także no, oni wszyscy kochają was i wy to na pewno w to wierzycie, że oni was kochają, że to jest w języku miłości, przepraszam, w języku migowym miłość, no bo tak to też tłumaczy się. No ale właśnie, zatrzymajmy się przy tym języku migowym. Ja gdzieś 7 lat temu napisałem o tym, że język migowy został stworzony przez przedstawicieli papiestwa. Przez jakiegoś tam francuskiego księdza, już nie pamiętam. I co, ufacie takim ludziom? No bo ja nie. Oni mają swojego Boga i ja mam całkiem innego. To jest, oni mają innego Boga. No więc powstał kult Charliego Kirka, a kulty nie powstają w tym świecie bez Boga, w tym świecie bezbożnym nie powstają na darmo. Zobaczcie ten filmik.
Spirit, lead me where my trust is, where my trust is. Spirit, lead me where my trust is.
Żona Kirka pokazała swoją wiarę. Tutaj mamy ten gest. Zapamiętajcie ten gest.
Stand clear of the King's Life Guard!
To jest chrześcijaństwo oparte na emocjach. Ja pamiętam takie emocje, kiedy jeszcze raczkowałem w chrześcijaństwie i tego typu songi wywierały na mnie wrażenie. Ja byłem przekonany, że jestem taki <laughs> bardziej wierzący, znaczy przekonany, odczuwałem bardziej to niż byłem przekonany przy tego typu muzyce. To jest znany utwór, w polskiej wersji on się chyba nazywa Oceany, ale tutaj no, widzę, że chyba zielonoświątkowcy i charyzmatycy, bo oni tak te ręce tak do góry podnoszą, tak jakby to dodawało im jakoś wiary, a są przecież przy fladze bestii z ziemi, czyli Ameryki, Stanów Zjednoczonych, gdzie są gwiazdki pentagramowe, pięcioramienne, jako Stany. No i posłuchajmy sobie jeszcze kawałek. Wszystko oparte na emocjach. Jest to manipulacja, ewidentna manipulacja. Trump, zobaczcie, jest tym człowiekiem, który udziela wsparcia. Jest tutaj kreowany na przywódcę chrześcijan. To jest bardzo, bardzo ważne. Naiwni chrześcijanie, niczym starożytny Izrael czczący Bala i na boku JHWH. Wszystko to oczywiście tutaj oprawione jest, tak jak mówiłem, tą ckliwą muzyką. Kult Kirka został podsycony przez podgrzane emocje w środowiskach lewicowych. Ja to opisywałem na blogu, już nie będę wam pokazywał, ale tak dla przykładu pewien lewicowy streamer stwierdził, że konserwatyści muszą częściej obawiać się śmierci, dlatego będą bali się uczestniczyć w wydarzeniach i zabierać głos. No, mnie tutaj coś nie gra, coś nie gra. To z czasem się okaże, czemu to wszystko ma służyć. Ja na razie komentuję to tak, jak to widzę na dzień dzisiejszy. I co? Kolejny z wielu przypadków nienawiści, jakie pojawiły się po powiedzmy śmierci Kirka. Tym razem z udziałem sędziego stanu Ohio. Sędzia Ted Berry po kontrowersyjnych komentarzach w mediach społecznościowych dotyczących śmierci Charliego Kirka powiedział publicznie o Kirku tak: spoczywaj w nienawiści. Co on teraz myśli o przemocy z użyciem broni, kontroli broni w piekle?
A także komentarz był pochwalający rasę zabójcy, a więc zabił go biały facet, niech to będzie karma. No i nie wiadomo, kto tutaj jest aktorem przygotowanym do roli, a kto po prostu dał się jakby umamić temu wszystkiemu. Być może są tacy lewaccy sędziowie, którzy mają w sobie bardzo dużo nienawiści, ale no, na dzień dzisiejszy <laughs> nie wiemy, kto jest kim. Ja uważam, że kirkowanie, bo to jest kirkowanie. Kirkowanie jest testem na to, czy łatwo się poddajesz kłamstwu, a może nawet testem na posiadanie Ducha Bożego i wcale nie mam tutaj na myśli tego typu sytuacji, kiedy przeczytałeś coś tam w mediach społecznościowych, że Kirk nadal żyje, ale mam na myśli taką chwilę, kiedy dotarł do ciebie szum medialny wokół Kirka, a ty poczułaś, <laughs> Oddział Zamknięty kiedyś śpiewał, poczujesz, jak dużo dzieli cię od innych. No właśnie. To czują chrześcijanie biblijni, a tutaj oni są właśnie wszyscy zintegrowani z polityką, z sionistami. Nie czują się inni, oni się czują tutaj jako wspólnota. Jeżeli już miałbym przywołać piosenkę Oddziału Zamkniętego. No więc ty poczułaś, że coś jest nie tak, że coś mi tutaj nie gra, prawda? Ja takiego testu, powiem wam szczerze, nie zdałem, kiedy zmarł Karol Katz, prawdziwe nazwisko, czyli Karol Wojtyła, pseudonim John Paul Secondo. I szczerze mówiąc, no, po jego śmierci niemal płakałem. A był to zły człowiek. Krył pedofilię, współpracował z politykami, a po jego śmierci powstało ponad 700 pomników. Ponad 700 pomników bałwochwalstwa. A co mówi na ten temat dekalog? Nie uczynisz sobie obrazu rytego, ani żadnej podobizny tego, co jest na niebie w górze i co na ziemi nisko, ani z tych rzeczy, które są w wodach pod ziemią. Nie będziesz się kłaniał i nie będziesz im służył. I niech ktoś teraz nie będzie taki sprytny i żeby chciał na przykład wykiwać Boga, w jego mniemaniu oczywiście, takiego człowieka, mówiąc, ale ja się nie kłaniam tym pomnikom, czy jakiemuś tam pomnikowi, przed którym byłem, tylko ja się przy tym modlę.
Słuchajcie, pomnik to podobizna człowieka, a słyszeliście przykazanie: nie uczyni sobie obrazu rytego, ani żadnej podobizny tego, co jest na niebie, w górze i co na ziemi nisko. Ani nawet z tych rzeczy, które są właśnie pod ziemią nawet. A więc nie wolno czynić sobie podobizny kogoś i oddawać mu jakiejś chwały, bo tylko Bogu się należy chwała. A tutaj w Polsce przed tyloma pomnikami, ponad 700 pomników, czyli pomnóżmy sobie to razy ilość oddanej chwały pomnikowi, prawda, czy człowiekowi, to jest wszystko jedno. I to jest grzech, i to jest grzech. Czy pomnikowi, czy człowiekowi. Jakby ktoś chciał być taki już tutaj drobiazgowy. Nadal jest to grzech. To jest coś niesamowitego. Ponad 700 pomników bałwochwalstwa. Później się dziwić, że na Polskę spadają nieszczęścia, skoro jest łamane przykazanie. No ale cóż, Polacy nie znają Biblii, katolicy nie znają Biblii, z kolei protestanci negują dekalog, uznając, że został przybity do krzyża, że już go nie ma, bo uważają, że już mają w sercach. No i jeżeli mają w sercach, no to powinni być nieskazitelni, skoro mają w sercach. No ale to trzeba rozumieć teologię, prawda? Bóg dał nam serce mięsiste, czyli skore do przestrzegania Jego prawa, nie 613 przykazań mojżeszowych, ale do prawa Bożego, prawa moralnego i dekalogu, łącznie z dekalogiem. Dekalog jest nadal ważny. Słuchajcie, ja jak dowiedziałem się o tym, że jest tak dużo szumu wokół osoby Kirka, pierwsze co zrobiłem, to sprawdziłem powiązania tego człowieka z różnymi organizacjami. No i trafiłem, bingo. Charlie, pomimo że krytykował Izrael, był trumpistą, no a więc sionistą. Przecież zięć Trumpa jest właśnie no jednym z nich, tak? Jest sionistą. I zarówno Trump, jak i cała Ameryka od dekad finansują Izrael. No umówmy się. Tam pewnie gros tych ludzi będących na ceremonii pogrzebowej byli słusznego pochodzenia. Ponadto, poza faktami, które wam przedstawiłem i pewnie jeszcze jakimi gdzieś tam znaleźliście w internecie, jest też wątek okultystyczny. Słuchajcie, ja nie przepadam za takimi chrześcijanami, którzy mają krzyż na klatce i mówią tylko o okultyzmie i spiskach. To jest tylko wiedza, a wiedza nie zbawia. Ona jest kusząca i na swój sposób atrakcyjna, ale nie zbawia, nie powoduje, że człowiek się zmienia na lepsze, nie powoduje, że wyzbywa się grzechów. Jest to tylko wiedza i tę wiedzę można wykorzystać w prawidłowy sposób lub w nieprawidłowy. Zbudować swoją pychę, ego, albo po prostu pokazywać to jako argumenty komuś, że ten świat jest zepsuty i żeby przyjść do Boga. Ale posłuchajmy dla szerszego poglądu tego człowieka.
Wiesz, jaką liczbę wszyscy ci wciskają? Czy wiesz dlaczego? Czy wiesz, dlaczego kochają tę liczbę? Ponieważ reprezentuje ona 1/3 upadłych aniołów, które zostały wygnane na ziemię. A wiesz, kto jest ich przywódcą? Czy wiesz? Czy wiesz? To Lucyfer. Znasz Lucyfera, tego gościa, który jest na tym obrazie. I tak naprawdę to posąg Lucyfera. I to właśnie są pochodnie olimpijskie. I to właśnie robią tam wszyscy superbohaterowie. Jedna ręka w górze jest zabawna, jego imię to Kol. Brzmi trochę jak Hal, znany również jako Lucyfer. I Thor, który został wyrzucony z Asgardu przez boga Odyna za bycie dumnym. Huch. Brzmi trochę jak piekło, czyli Lucyfer. Nie wiem jak ty, ale mi to trochę przypomina jabłko. Może jak ty znasz zakazany owoc. Pamiętasz gościa, który rzekomo to zrobił, został złapany 33 godziny później? Czy wiesz, kiedy robił ten symbol, rozmawiając z Charlim? Kto robi ten symbol? Kim, nawiasem mówiąc, jest Charlie Kirk? CK, C to trzecia litera
Tak, tutaj obaj panowie pokazują ten słynny znak. To jest znak komunikacji między ludźmi, którzy potrafią go rozpoznawać. Oni w ten sposób nie tylko pokazują, że są w tej samej wspólnocie, ale też pokazują, jakby zaznaczają no, to, co robią. No właśnie, tak, to jest Charlie Cyrk, cyrk dla mas. Słuchajcie, w tle był mord Palestyńczyków, wjechały czołgi, nastąpił eksodus ludzi z Gazy, afera dronowa w Polsce z nieuzbrojonymi dronami, których części można kupić na Temu za około 5000 zł, no plus sprawa z Kirkiem właśnie przykryły ludobójstwo w Gazie. Oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, Przy takich widowiskach pieczonych jest kilka pieczeni przy jednym ogniu. Jeszcze na koniec pewna ciekawostka. Nie włączę wam od początku filmu, bo mógłbym mieć usunięty, ale pokażę wam, jakie są obecnie możliwości techniczne odegrania scenki potoku krwi tryskającej z ciała. Być może w sieci są jeszcze inne filmy przedstawiające właśnie techniki, w jaki sposób można to zrobić, ale zobaczmy kawałek tego, co może nam coś uświadomić.
And I wish I could say it's never happened, where you're on set and you start pumping blood and you look at the actor and nothing's coming out of his neck, but there's a giant red pile going on the back of his body, you know? What I'm doing with purging the line is making sure that the blood is traveling down the line and that there's pressure in the thing. So I don't know if you can see.
No i teraz zobaczcie, jak takie efekty specjalne robi się w filmach.
3, 2, 1.
The key was using a lot of blood. For the full effect, though, you'd need to see this in slow-mo.
Powiem wam, że jednym z moich ulubionych filmów lat 80. był film pod tytułem F przez X. Był to film sensacyjny, w którym to właśnie specjalista od efektów specjalnych został wrobiony w rzekomą śmierć kogoś tam poważnego, nie wiem czy nie szefa mafii, czy też polityka jakiegoś, chociaż to nie ma żadnego znaczenia w tym momencie. Ale nawet teraz w kontekście sprawy cyrka polecam obejrzenie pierwszej i drugiej części, bo były dwie, prawdopodobnie są dostępne na CDA i wtedy zobaczycie sobie, że już w latach 80. można było przerozmaite rzeczy robić, a mamy XXI wiek, więc no, możliwości są o wiele większe. W każdym razie to, co się dzieje, jest to inżynieria społeczna i tylko ludzie, którzy dają się zwieść, a dają się zwieść, ponieważ mają takie pożądliwości, ponieważ nie są posłuszni Słowu Bożemu, nie miłują prawdy i dlatego no, dają się omamić, a może kiedyś popadną po prostu w obłęd. Ja w każdym razie dziękuję za wysłuchanie i życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.